Co się dzieje z tymi krzesłami? Oh my god! Chyba wie, że ja tu jestem, prawda? O nie, mam już fanty! Dobra, lecimy, zrobimy tak, jak na tym tutorialu oni to zrobili. Oh my god! No, siemanko, siemanko, z tej strony Dominik and welcome back to trzy randomowe gry. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do serii trzy randomowe gry, ponieważ mam dla was na święta przygotowane trzy... W ogóle nagrywamy to już chyba po świętach, bo to się pojawi... Już wam powiem, kiedy to się pojawi. Mm, dwudziestego siódmego grudnia. No mówi się trudno, moi drodzy, ja do Sylwestra po prostu się czuję, jakby było świątecznie. Później możemy jechać sobie dalej. Moi drodzy, dzisiaj mam do zaprezentowania wam trzy gry. Pierwszą z nich powrócimy sobie do M O M O. Gra nazywa się The M O M O Game, gdzie musimy przed nią uciekać, nie? Druga gierka to jest gierka The thirtieth Time of the Year. Graliśmy sobie już kiedyś w tą gierkę. Jest to śmieszna gra, gdzie LeBron James, czyli ten słynny koszykarz, przychodzi do nas ze Sprite'em, a my pijemy Fantę. Musimy przed nim uciekać. Natomiast trzecia gra jest to Krampus Kills, czyli Krampus zabija. Moi drodzy, Krampus jest to postać, która to jest tak jakby Grinch, tylko że to jest niemieckie i austriackie. Ponieważ Niemcy i Austriacy wierzą właśnie w Krampusa, tak jak my, czy tam Amerykanie wierzą w Grincha. Coś podobnego, tylko on jest o wiele straszniejszy. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej trzech, trzy randomowe gry, e, serię e, trzy randomowe gry, zostawcie koniecznie e, trzy łapki. Lecimy z tym! M O M O, ja widzę, że ona już sobie tam gdzieś chodzi chyba, z tego co mi się wydaje. Jak... Ja klikam od razu start i zobaczymy. No, ale... Okej, dobra, siema, jesteśmy. I got my courage today and I will send him a message. Wyślę mu wiadomość do kogoś tam. Now I have to find my phone. Siema. Oh my god! Find the phone. Musimy znaleźć teraz e, telefon. Nie wiem, dlaczego to się teraz coś takiego dziwnego pojawiło, ale muszę wam powiedzieć, że sobie po prostu pociśniemy dalej. Gdzie jest mój telefon? Open. Nie, nie działa. Ty, no nie działa. No to gdzie jest mój telefon? Tu nie? No ale to jest bez sensu. No dlaczego nie mogę wyjść teraz z tego pomieszczenia? No przecież ja chcę po prostu się dowiedzieć, gdzie jest mój telefon. Ja muszę zdo... Gdzie jest mój telefon? Co to jest? Gdzie jest... A tu jest, dobra. Mamy telefon. Take phone. What's up? Siema! Wczytuję się. O nie! M O M O do mnie pisze! Hi. Siema.
You should not have con- communicated me. Nie powinieneś się ze mną kontaktować. I see you. Widzę, widzę cię. Gdzie? I am coming for you. O nie! Mama, M O, M O, please! No, this is my mistake. Hey! Answer! Odpowiedz mi. Loser! No, I made a big mistake. What is this sound? Co to jest za dźwięk? Generator. I have to go cut and turn on the generator. No. <laughs> Ale ja tutaj widzę wszystko. Ja nie potrzebuję generatora. Ja chcę po prostu tutaj zostać. O! Co to za krzesło było? Siema! Co tam u ciebie słychać? Ja muszę wam powiedzieć, że to jest... Mogę to obniżyć trochę. O. Że to... Tak jest na maksa. Że ja... Słyszę ją. M O M O! Co? Gdzie ona jest? Close. Oh my god. Dobra, bo ona gdzieś chodzi w, w domku, więc ja zrobię tak. Gdzie jest ten gener... Gdzie jest ten generator? Czy on jest tutaj w przyczepie kempingowej? Czy ja nie mogę po prostu stąd uciec? No przecież to jest bez sensu! To ja po prostu stąd uciekam. Da się stąd uciec? Nie, bo jestem otoczony górami jakimiś i przecież tam pewnie nic nie będzie, to jest bez sensu. Ja już to mówię po raz trzeci. Okej. Generator. Generator fried. Mi się wydaje, że to gdzieś będzie na zewnątrz, no bo przecież Amerykanie mają na zewnątrz właśnie takie rzeczy, tak mi się wydaje, prawda? O. Czemu ona takie jakieś dziwne odgłosy daje? O, tu jest generator. Nie no, to jest klima chyba. Co? Wiecie? O, jest! Oh no! All electricians appliances such I have to... Oh my god! Turn off all the noise making devices. Muszę wszystkie przedmioty, które robią hałas, musimy je teraz wyłączyć. E, ra... O, możemy wejść w skałę, pa. Muszę wyłączyć tak, muszę wyłączyć radio, telewizor, pralkę. Ja nie wiem, gdzie ona chodzi, nie? Co się dzieje z tymi krzesłami? Oh my god! Not call Momo. <laughs> Nie, ja to od nowa muszę w to grać? No nie! Nie no, ale muszę wam powiedzieć, że możemy sobie tylko i wyłącznie ten generator załączyć. I, i następnie musimy robić jakieś dziwne rzeczy, ale ja nie wiem, gdzie te wszystkie przedmioty są. Ona już gdzieś tu chodzi, no. O, idzie, idzie, pa, pa, pa! Idzie, pa. O. Poszła. Eee, pralka.
Uciekaj stąd. Oh my god! Oh my god, zamykaj te drzwi! Ale to jest nie do przejścia ta gra przecież, to jest bez sensu! Dobra, próbujemy jeszcze raz. Ja nie wiem... <laughs> Bez sensu. Ja nie wiem dokładnie, gdzie ona jest, ale muszę wam powiedzieć, że ja sobie tutaj kliknę pull the lever. Ona... Dobra, idzie. Ja idę tu. Oh my god, jak mnie ciary przechodzą. Tu mamy kolejny sprzęt. Oh my god, dobra, ja się może tutaj ukryję na razie. Ja nie wiem dokładnie, gdzie ona teraz jest, ale mamy tak, czajnik. <laughs> Nie no, nie wytrzymam! No czemu? Ja się tu fajnie ukryłem, a ty mnie zauważyłam. Może muszę iść z drugiej strony tych drzwi. Dobra, patrz to. Raz. Dwa. Trzy. <laughs> Ona tu idzie. Ona tu idzie. <laughs> Ja może stanę tu. I zobaczymy, co się stanie. Może mnie nie zauważy. Może pójdzie tam i ja będę mógł uciec jakoś, no. Ja się boję stąd wyjść. Dobra, nie ma jej nigdzie. Oh my god! No co jest grane? O Jezus. To jest bez sensu granie. Ja dopiero teraz zauważyłem, że my się tutaj możemy schajdować jakby co. Gdzie ona jest? Gdzie ona polazła? Gdzie jest ten czajnik? Eee... Oh my god. Dobra, nie zauważyła mnie! Dawaj, no odejdź! Czekaj, ona gdzieś tam łazi. Poszła chyba na górę. Poszła na górę. Gdzie ona jest?
Chyba przyjdzie zaraz. Ona tu chyba zaraz przyjdzie. E, mam jeszcze jakiś dziwny przedmiot. E, to żółte. Co, co to jest w ogóle to żółte? O, tu jest! Uuu, to jeszcze mi zostało tylko i wyłącznie... E, tylko radio mi zostało. Oh my god! Hide! E, ale ja nie widzę, czy ona tu jest, czy też jej nie ma. No. No co jest grane? Oh my god! Hide, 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 hide. Jaki bezsens, no! Następna gra! Dobrze, moi drodzy, tak jak wam obiecywałem, kolejna gierka thirtieth Time of the Year. Play. Lecimy. Being alone... Jakie tu są lagi. Being alone at Christmas night isn't that bad when you think about it, given that you have the whole house in your possession. Okej, no dobra, no ja wiem, o co chodzi. Ale czemu to tak ścina? Czy ja mogę wyjść sobie tutaj na balkon? Ja, ja pamiętam tą gierkę. <laughs> Pamiętam tą gierkę. Tu? Jest tutaj ktoś? O! Co to jest? My możemy sobie tutaj w coś zagrać takiego dziwnego? Jakie tu są lagi? To chyba będą takie lagi w tej gierce, tak mi się wydaje, chyba że się coś wczyta tutaj za chwileczkę, to będzie spoko. Ktoś tutaj w ogóle puka cały czas do mnie. Kto, kto tu puka cały czas do mnie? Czy tutaj w ogóle coś jest? Bo my mamy tu... A, check the door! O, czekaj, bo tu są takie lagi. Siema. To jest LeBron James! The Cranberry Ghost! You should hide and find a way to deal with him. Musimy się ukryć. Oh my god. Oh my, oh my god. O nie, on tu wszedł! Fanta, we are losing anything trying this way. Ty, no nie... O nie, no idzie! Oh my god. Uciekaj stąd. O! Just in case. Tu w ogóle leci jakiś film. Zobaczcie, tutaj Grinch leci. Ty, co on robi? No siema! Ja, chcesz sobie poglądać ze mną Grincha? No co on tam stoi? Tutaj mamy fantę, czekajcie, bo my możemy sobie... Okej, czekajcie, mamy jakieś fanty. I my możemy... I my możemy strzelać do niego fantą. Oh my god! Lost to Cranberries. LeBron James, ty jesteś jakiś obesrołek! Ty, chodź... Chodź no tutaj, bo tutaj mamy fanty. A nie mogę ich jeszcze podnieść, dobra. To ja muszę szybko zrobić tak. O, o nie, otworzyłem mu drzwi. Ja mu drzwi otworzyłem. Ja... Czekaj, no daj mi te fanty szybko, no! Dobra. Ty, on gdzieś tam łazi. Poszedł sobie. Ty, bo on poszedł. On, on gdzieś na górę poszedł. Nie chcę! Ale ta gra ścina, nie? Co my teraz tutaj mieliśmy zrobić? Ja wiem, że gdzieś musieliśmy uciec stąd, prawda? Tylko... Te, LeBron! Bo ja mu drzwi otworzyłem, ja on po prostu tutaj wszedł sobie. LeBron! Oh my god!
A jest, mamy to-do list, seek help, coś tam. Musimy iść na stację benzynową, tylko ja nie pamiętam, czy to się szło w lewo, czy w prawo. O, o już gierka lepiej troszeczkę działa, patrz. My sobie wejdziemy tu. O nie. Zamknij. Zamykaj te drzwi przed nim. Ty gdzie on tutaj u mnie w domu chodzi? Oh my god! Masz. Fantom w niego! Fantom w niego! Gdzie on jest? Dobra, on zaś... No chyba wie, że ja tu jestem, prawda? Dobra, ja, ja uciekam. No nie, dlaczego ta gra tak ścina? Ja nie wiem, czy ja mam iść w lewo, czy w prawo. O nie, tam był chyba... Tam jest znak gas station. LeBron James, ten słynny koszykarz. A masz tutaj fantom! O, nie trafiłem go, fantom. Co on teraz zrobił? Pa. Pa co robi, pa. Dobra, nara! Nara! Dobra, ja uciekam. Ja ucie... Miejmy nadzieję, że on nie wie, że ja tu jestem. On biegnie za mną! O nie, o nie, o nie, o nie! Fantom go! Ile że mam fant? Nie mam już fant chyba! Dobra, nara, nara LeBron, on za chwileczkę tutaj coś będzie... On się podnosi i leci cały czas za mną, no! Bo on wie, że ja lecę teraz tutaj na stację benzynową. Nara! O nie mam już fanty! Dobra, czekaj, jeszcze raz, patrz, ja muszę tutaj podejść, nie? Ja nie otwieram mu tych drzwi. Ja po prostu tutaj podchodzę. On mi wyłączy światło. Dobra. Ja sobie, pa, bierzemy te fanty. No nie ma go. Poszedł sobie, pa. <laughs> Poszedł! O nie, on jest na czerwono się świeci! Czekaj, on chyba nie wie, że ja tu jestem z tyłu, prawda? My mamy też tyle wyjście. Dawaj do mnie do domu. Ty, nie ma go. Oh my god! Wbija do mnie do domu! Nara. Ty, on już nie wie, że ja tu jestem, prawda? O nie, uruchomił się. On się chyba uruchomił teraz. On się uruchomił, on leci za mną! Patrz go, patrz go! Nie! <laughs> Co, co to jest za głupia gra, nie pa? Cyk go, fan! O nie, on leci za mną, no co jest grane? No czemu się do mnie przykleił? Ta gra jest bardziej zbugowana niż M O M O, nie. Dobra, siema. Bierzemy znowu fanty. Ja wychodzę tylnym wyjściem, pa, bierz te fanty. Cyk, proszę bardzo. I ja teraz... <laughs> Czy ja mogę... On zaś do mnie wbił do domu. Ja nie... Ale dla... O, ja mogę przeskoczyć to! O Jezu. On się zaś uruchomił, no przecież on jedzie! Patrz, patrz go. Pa. E, e! Cyk go, fantom! No i zaś do mnie się przykleja, no przecież to jest bez sensu! Dobra! Ale, no nie przez to odklej się ode mnie, no to jest niemożliwe, ej! Następna gra!
Uuu, ale to ciekawie wygląda. Skarpetki, tutaj wszystko fajnie, jakieś kocyki. Okej. Dangerous Bob Studio L L C Presents. Jak ja już tutaj słyszę te odgłosy, to ja wiem, że tutaj ktoś podskakuje, bo coś się gdzieś zbugowało. <laughs> Krampus Kills. Uuu, jesteśmy zadowoleni z tego faktu, iż gramy teraz w Krampusa. Moi drodzy, Krampus to jest postać austriacka, bądź, bądź też niemiecka, ale z Hide and Seek? New game. Nice. You have a casual gamer, weaker. Nie, nie, nie. Lecimy na note. You like a challenge. Lecimy. Christmas Eve. No, czyli Wigilia. Ta, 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 ta. Co to jest? Press E to interact. Dear Santa, Santa, let's get...
Are you still awake, sweetheart? You better get to bed before Santa gets here.
Muszę iść spać? F to be a brat.
You man.
Go to bed. O! Ja myślę, że musimy jeszcze znaleźć tutaj jakiś ten, ale, ale, ale wystarczy, że sobie tak tutaj podejdziemy. No dobra. Mikołaj przyszedł. O, save? Czemu tam mamy save'a? Ale śnieżyca! Investigate. Mamy flashlight. C? Pod C jest flashlight? Mapa? Oba. <laughs> Okej. Czekaj, czekaj, czekaj. Co my tu mamy? E to save. Okej, save slot one. Save. Back. E to hide! E to exit. Siema. Co tu się stanęło się? Co my tu musimy robić? Ancient Order of Krampus. Krampus is the shadow of Santa Claus. A, to jest cień Santa Claus, dokładnie. Czyli to jest cień Mikołaja. Co to jest? Sister Stun Gun. Uuu. Możemy strzelać tak... Patrzcie, ten księżyc taki czerwony. Co tam się dzieje, ty? Okej. A, tutaj się jeszcze takie rzeczy zbiera. Bardzo się cieszę z tego powodu. Możemy się tu... Aha, tutaj byśmy się mogli chyba schajdować, też tak mi się wydaje. Press V to holster. A, czyli że schowaj. Nie, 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 nie będę tutaj niczego chować. Uuu, ale się przestraszyłem teraz tego. Naprawdę. Było to bardzo straszne. Gdzieś tutaj było... Coś collect było chyba. Co to było? Oh my god!
On mnie widzi? On mnie chyba widzi. Oh my god! Dostał! Oh my god! Naughty jesteśmy, czyli niedobrzy. Bo gdzieś teraz tutaj miałem, że mamy zejść do tego, nie? Do get to the basement. Ja nie ma tego Krampusa tu nigdzie. O, idzie! Get to the basement. Gdzie? Gdzie tu jest basement? E to hide. O, coś tu jest. Co się dzieje? Musimy, musimy tam uważać, żeby przypadkiem czegoś nie nacisnąć, nie? No bo tam jakieś szkło rozwalone było. Aha! Czekaj, patrzcie, musimy uważać na te bombki tutaj. Patrz. Widzisz? Mamy klucz. Dobra, collect. Mogę to przesunąć? Oh my god, on już tutaj mi wszedł do domu. Tu? Nie. Ja nie wiem, gdzie on jest. On gdzieś jest... On gdzieś jest za tą ścianą, ale gdzie jest ten basement? Exit. Ty nie widzi mnie. Czyli on mnie nie widzi. Okej, tak za plecami. Dobra, ale wyciągnij tą broń. Ja tą broń potrzebuję. Tu jest chyba basement, prawda? Tu. Dobra, let's go. Close. I co dalej? Get that gun! Potrzebujemy broń od taty? Siema. Uuu, collect. Jak się zmienia broń? O, mamy, dobra. No i co teraz musimy zrobić? This way. Co? O, try to find help. Okej. Killing enemies will instantly refill your sprinting. A, okej, dobra, czyli jeżeli... Co to są za jakieś potwory? Czy naprawdę aż tyle śniegu spadło? Ja się boję tych bałwanów tutaj. Kto tu jest? Ktoś tutaj wszedł przed... Co? No going back now! Nie mogę teraz stąd wyjść. Ej! I to open. O, możemy zasejwować. Dziękuję bardzo. Cyk. Save slot dwa. Eee... Uuu, mamy dosyć dużo broni, znaczy amunicji. Close. Interact. Aha, musimy zdobyć teraz jakiś kodzik jeszcze. Co się dzieje? Use your...
To taki tutorial mamy. No przecież tu jest potrzebne dużo cenzury! Dobra, lecimy, zrobimy tak jak na tym tutorialu oni to zrobili. Oh my god! Ale na, na, na tutorialu było inaczej. No i co teraz? Patrz, czekaj. Ja w ogóle... Tutaj macie chyba całą zacenzurowaną grę. Co tu jest za woda? Po co mi ta woda? Już? Już koniec? O, jakiś lizaczek. Co to jest? I will restore coś tam. Okej, collect. Eee, gdzie teraz trzeba iść? Tu coś załączyć? Oh my god! Przecież to jest bez... Dobra, moi drodzy, jak zwykle macie tutaj listę wspierających. Dziękuję, jesteście po prostu mega, pozdrawiam. Jeżeli chcecie więcej serii trzy randomowe gry, zostawcie koniecznie trzy łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!